Tunele Cu Chi to symbol wietnamskiego oporu, a także niezłomności. Dziś jest to niesamowite miejsce, w którym możemy poczuć historię na własnej skórze. Zapraszam na krótką, interesującą lekcję historii połączoną z osobistymi doświadczeniami z tej wycieczki. Pierwszym miejscem, które odwiedzimy od razu po przyjeździe, jest plac, na którym zgromadzono pozostawiony przez Amerykanów sprzęt wojskowy. To, co zdecydowanie wyróżnia go na tle innych eksponatów zgromadzonych w muzeach, to to, że jest to autentyczny sprzęt ściągnięty często z pola bitwy i zawiera ślady, delikatnie mówiąc, użytkowania. Jest też Jeep. Bardzo fajny odcinek oglądałem jakiś czas temu na Historii bez cenzury, gdzie opowiadali właśnie o jeepach. Między innymi dlaczego maska tutaj jest płaska. Ano dlatego, żeby można było na przykład wyciągnąć sobie tutaj śniadanko albo w łatwy sposób też transportować rannych. O, panowie robią kolejny tunel, tylko bardziej dla turystów. Podejdziemy bliżej do samolotu. Może można zobaczyć, jak on wygląda też w środku. Tak przynajmniej tutaj prowadzą te ścieżki. Albo chociaż zobaczymy go z każdej strony. Ścieżka trochę nierówna, no ale zakładam, że jest to też dobre na porę bardziej deszczową. No i wiadomo, gdzie można stanąć. Dobra, niestety nie widać samolotu od wewnątrz. Można go tylko po prostu przejść dookoła, co też w sumie daje fajny pogląd na to, jakich dużych on był rozmiarów. No i można sobie mniej więcej wyobrazić, co tam też w środku się znajdowało. No naprawdę imponujące. Parę takich samolotów, no akurat wiadomo nie takich, ale bardziej na przykład z drugiej wojny światowej. Można zobaczyć na przykład w muzeum w Poznaniu na Cytadeli. Jednak no, nie można się aż tak do nich zbliżać. Wszystko jest zawsze wiadomo za jakąś większą barierką.
See the first entrance, the way for the Vietnamese to get in the tunnel. Today you come back here, you will see the entrance like this, the way we get in, the way we get out. During war time when the GI, when the US soldier, they come over here, 100% they got no idea. Yeah, correct. Look, look. We have a tunnel down there. Look, see that?
Zejście do pierwszego tunelu. Ten akurat jest specjalnie przygotowany już pod turystów, dlatego też ma daszek.
Schodzimy, zaraz się okaże, jak to jest ciasno. Przechodząc nawet poszerzonymi tunelami specjalnie przygotowanymi dla turystów, możemy sobie wyobrazić, jak ciężko mieli amerykańscy żołnierze podczas wojny. Zakładając, że udało im się nawet znaleźć wejście, to dorosłemu mężczyźnie ciężko jest przedostać się przez taki tunel, nie mówiąc już o zabraniu ekwipunku ze sobą. To tylko jedno z wielu utrudnień, kilka kolejnych odkryjecie już za moment.
Live down there for year by year. How can we do that?
Super pan też wytłumaczył, czemu musiało być tak wiele różnych wejść. No bo kiedy tu mieliśmy wejście, a tu spadła bomba, to już była opcja, że nie wrócimy tym wejściem, którym weszliśmy do środka. Tak więc dzięki temu, że było wiele różnych możliwości, można się było później jakoś wydostać z tuneli.
Second, if we let everyone go in the tunnel, go everywhere, problem. Problem. Because some people, they got asthma. Some people, they got claustrophobia. Some people, they scared in the dark area. That's the first. Here, look. Look like the paper in the morning. Smaller. And this one also easy. 5 meter from here go up there. But right here we have the fighting bunker. Look. Because I told you the first level we organize for fighting, for running. And that's why some area underground we make a fighting bunker. We can stand there and you can see me. You see? And this one, the second one, I will let you get in here one by one to feel how small is it.
Này em thì vừa thôi chứ Liên cũng vừa nổi đâu. Go along already. Move along. Anh thì anh cũng vừa luôn nè. Bị cắn. Bị cắn. Bị cắn hay bị cắn? Who wanna try first? You try first. Try this one also.
Like this? To była moim zdaniem najlepsza atrakcja całego wyjazdu do tuneli Cu Chi. Wejście do oryginalnego tunelu, zakrycie się pokrywą maskującą, a także przedostanie się jeszcze węższym tunelem niż wcześniej z całą grupą to naprawdę niezapomniane przeżycie. To właśnie jedno z tych miejsc, gdzie możemy poczuć historię na własnej skórze. A ja takie miejsca naprawdę uwielbiam. Jeśli też chcesz to przeżyć, to polecam zorganizowaną kilkugodzinną wycieczkę z Sajgonu. Jest to znacznie prostsze niż szukanie transportu na własną rękę. A cena takiej wycieczki łącznie z biletem wstępu, przewodnikiem i przekąską to w tym momencie mniej niż 90 zł. Link oczywiście w opisie.
The first one, I try to get through to see the tunnel first, and I take you come back to see the entrance.
I would like to show for you during what time this area, if the Vietnamese communists, they get in the tunnel already, they would like to keep something already. You got no idea about that. Because everything will cover, will camouflage. For example, this one. In this area around 150 square kilometer. Normally when the Vietnamese, they would like to stop someone, they get in this area. They make this one at the line alpha. You see, for example, where we get in the by the sticker, and we make this one over there. And with the gun, we stay here. Bang! And if you hear the sound from the gun, you try to go up here. But you got no idea where we stay. In front of us, on way got a trap like this. And you got no idea, you step down there, what happened? Look. And during war time, we don't make this one. This is the new one. <laughs> Now you see? And then you get in here, what happened with you? You see?
Bye bye.
Bye-bye. One way ticket. <laughs> If you go further, you can see the lady begin to collapse right here. You see, that's why during war time, if someone come over here, they try to get in. They get in okay, but how far do they go? Take a look here. When we come, we make a tunnel underground, the tree, the bush like this. You see? And when the US they come over here, they're looking for us on the surface. You look, no more tree. And if we have no more tree, every day the helicopter come like this. And if we don't get in the tunnel, we don't get in the runway. First, we get burned by fire, by napalm, and we get a shock from the sky.
Pan opowiedział jeszcze, jak to jest połączone. Na przykład cała ta czerwona część była połączona tylko ze sobą, a pozostałe fragmenty indywidualnie, na przykład ten czy ten.
This one, first one,
Let's go here.
bamboo spider. You see?
They cut the bombshell and make a nail stick.
You see? Remember, when you from the tree, you fell up, you try to open your hand, you try to hold something.
Everyone see each nail stick is very sharp here at the end.
You keep your body on the tree. And when you get in the trap, you hold something.
So here they call the seesaw traps.
You keep your body in the surface. But when you get in the middle, you open your hand, this one.
Anyone fall down this side, the other side pop up your head.
And here, look, the window trap. People stay in the center of the trap like this.
This one, everyone, this one.
And then you from that way, you step in the middle.
This one is
1, 2, 3.
they call the fish trap because it looked like a funnel.
Right here. And here, look, this one.
Anyone stuck a leg inside, you couldn't take it out.
They can move this side and they can move this side.
Here, everyone see.
You see? And when you get inside the middle, they move like this. For example, I get stuck here.
They put under the feet camouflage in the jungle.
I try to get out of the trap by myself. I move this side. And when I move this side, the trap follow me.
Stuck there.
And I move this side, the trap go this way. This means when you get stuck here, the more you move, the more you hurt.
Another trap model similar.
Check our face. And you stay here, something fly to your eye. And this one, stop like this.
This is the shape of the window.
And you stop like look.
Window open and close. Another one is the rolling trap.
You just stop the first one. Huh? The level 2. This one, belly, and this one, knees.
Anyone those kind of trap, the rolling traps, they make inside.
And if this one go wrong way, what happened? Handsome man?
Na koniec wycieczki można jeszcze udać się na strzelnicę, ale pan powiedział, że w tym momencie koszt jednej kuli to jest 60 tysięcy, trzeba kupić minimum 10, czyli 600 tysięcy to jest więcej niż cała ta wycieczka, około 90 zł. Tak więc podsumowując, czego się dzisiaj dowiedziałem, no między innymi tego, że były aż 3 poziomy tuneli. Zaczynając od pierwszego, który służył głównie do uciekania, do szybkiego schronienia się, tak aby można było się po prostu przemieszczać, bo w momencie, kiedy był nalot, czy to wyrzucenie gazu, czy to bombardowanie, to trzeba było momentalnie się schować, no a potem można było szybko gdzieś, właśnie dzięki temu, że są kręte tunele, to jest druga rzecz, o której się dowiedziałem, szybko gdzieś się przedostać, bo gdyby tunel był prosty, no to w momencie, kiedy mamy nalot w ten sposób i tunel idzie w ten sposób, to nigdzie nie uciekniemy, a dlatego, że jest to, jak było nazwane, jak sieć pająka, mamy wiele możliwości, żeby gdzieś po prostu jak najdalej uciec od tego miejsca. Trzecia rzecz, której się dowiedziałem, to że nie było tutaj żadnych map, jak to działa, jak to wygląda. No, co ułatwiało też znacząco, wiadomo, ukrycie tego przed wrogiem, ale także no, utrudniało poruszanie się, więc trzeba było wszystko mieć u siebie w głowie. Jeszcze też co mega ciekawe, to nie wiadomo, które tunele były dobrymi tunelami, bo część z nich miała także pułapki, więc można było na nie również łatwo natrafić. No i tu przejdziemy do kolejnej rzeczy, o której już też wiedziałem, czyli o pułapkach. Były naprawdę bardzo liczne i było ich sporo rodzajów. Ja widziałem tylko o kilku z nich, właśnie takich, że się na przykład staje i wpada w taki śmieszny, <laughs> śmiercionośny kołowrotek. Ale tutaj mogłem zobaczyć ich znacznie więcej, co też mi się tutaj bardzo spodobało.
W kolejnym odcinku z Sajgonu pójdziemy dalej śladami wojny w Wietnamie. Będzie to zupełnie inne spojrzenie na Wietnam, tamtą historię, a także perspektywę wojny, szczególnie tą, którą znamy z filmów.
Is it okay?